Jakie niespodzianki czekają nas w nowych odcinkach Dziedzictwa? Pewne jest, że emocje osiągną apogeum. Ayse nie może sobie wybaczyć, że zraniła Ferita. Nanie udaje się przekonać Yamana, by nie uciekał z aresztu. Co jeszcze wydarzy się w odcinkach od 764 do 768, które będą emitowane od 1 do 5 grudnia? Dziedzictwo, odcinek 764, emisja 1 grudnia 2025 roku. Korej przyprowadza Dodo do szpitala. Tylko Feritowi udaje się uspokoić zrozpaczoną dziewczynkę. Ku radości wszystkich Ayse odzyskuje przytomność. Yaman, Nana i Yusuf są bardzo podekscytowani podróżą do Gruzji. Nana postanawia nakręcić film na pamiątkę wyjazdu. Gdy później ogląda pierwsze nagrania, spostrzega, że w pewnym momencie Yaman patrzy na nią z miłością, a później, pod jej nieobecność, mówi o niej życzliwie. W dniu wyjazdu okazuje się, że Nanę bardzo boli ząb. Yaman siłą zawozi ją do dentysty. W tym czasie Ainer, chcąc uniemożliwić im podróż, wyjmuje z torby Nany jej dowód osobisty i paszport. Dziedzictwo, odcinek 765, emisja 2 grudnia 2025 roku. Ayse zamierza wyznać Feritowi całą prawdę. Jednak Korej przekonuje ją, że byłaby to fatalna decyzja dla wszystkich. W rezultacie, gdy Ferit oświadcza się Ayse, ta nie tylko nie przyjmuje oświadczyn, ale mówi ukochanemu, że chce się z nim rozstać. Ferit jest zdruzgotany jej decyzją. Yaman, Nana i Yusuf nie mogą się już doczekać wspólnego wyjazdu do Gruzji. Na chwilę przed wyruszeniem na lotnisko niespodziewanie w rezydencji pojawia się policja, a Yaman zostaje zatrzymany jako podejrzany o handel narkotykami. Chociaż nikt z jego przyjaciół i bliskich nie ma wątpliwości, że Yaman jest niewinny, jego sytuacja jest naprawdę trudna. Dziedzictwo, odcinek 766, emisja 3 grudnia 2025 roku. Chociaż Ferit mobilizuje swoją ekipę, żeby pomóc przyjacielowi, sytuacja Yamana jest bardzo trudna. Kyrymły nie może pogodzić się z tym, że jego imię ma być kojarzone z handlem narkotykami. Nana robi, co może, żeby wesprzeć jego i domowników. Ferit ignoruje słowa Ayse o rozstaniu i stara się zachowywać, jakby nigdy nic, jednak Ayse, choć wbrew sobie, za każdym razem go odrzuca. Korej przygląda się sytuacji z nieskrywaną satysfakcją. Neze udaje się dotrzeć do ojca Basak i ją zdemaskować. Dziedzictwo, odcinek 767, emisja 4 grudnia 2025 roku.
Ayse nie może sobie wybaczyć, że zraniła Ferita. Nanie udaje się przekonać Yamana, by nie uciekał z aresztu. Obiecuje, że zrobi wszystko, aby odzyskał wolność. Ferit niby przypadkiem zostawia w celi telefon. Yaman dzwoni do Nany i oboje dodają sobie otuchy. Ayse i Neze muszą opuścić zajmowane mieszkanie. Siostry pilnie poszukują nowego lokum. Ferit postanawia im pomóc. Ibrahimowi udaje się ustalić miejsce przeładunku, w którym na tiry z koncernu Yamana ładowano narkotyki. Dziedzictwo, odcinek 768, emisja 5 grudnia 2025 roku. Ferit udostępnia Ayse i jej rodzinie dom Alego, a sam z Volkanem przenosi się gdzie indziej. Ayse początkowo nie chce się zgodzić, ale Ferit nie ustępuje, a ona zdaje sobie sprawę, że nie ma wyjścia. Gdy Ferit niespodziewanie wraca po coś do domu, znajduje zapłakaną Ayse i poprzysięga sobie, że pozna całą prawdę. Basak nie może wybaczyć Neze i zamierza się na niej zemścić. Yaman i Nana układają plan. Nana udaje się do firmy. W gabinecie Yamana znajduje podsłuch i przyłapuje Fuata. Na miejscu pojawia się także Nedim, ale udaje mu się nie ściągnąć na siebie podejrzeń. Towarzyszy Nanie na posterunek. Ferit zajmuje się przesłuchaniem Fuata, jednak zastraszony przez Nedima mężczyzna wszystkiego się wypiera.